To co, ja jadę po następne kłody.
To więc wypad stąd. Do tych krzyczących wariatów.
Teraz harujemy całą noc.
Tak.
To mi się nie podoba. Och, żeż w morę.
Trzech patyczków brakuje zombiaczkowi.
Zombiaczkowi, Jezu.
Idziemy mu odrąbać łeb.
Dobra, zostaw go w spokoju. Ej, zombiak!
Tak?
Pomóż nam w budowie, to ci nie odrąbę łba.
Dobrze, bo i tak samotny jestem. Tylko smutny, tylko zimno mi. Ale, ale ten, ale ten, ale świeże mięso, e, ale mroczny chce mnie zabić.
Dawaj, będziemy mieli przyjaciela zombiaka, ale jak tylko spróbuję... Mroczny, nie zabijamy go, ale jak tylko spróbuje nas zjeść, to ucinamy mu jaja.
Okej.
Zombiaczek przez jakieś, za, przez jakieś trzy dni nie będzie, za, nie będzie zabijał, przez trzy odcinki, sorry.
Zgadzasz się na... Przez trzy odcinki.
Na razie zombiaczek musi się, musi się wybudować trochę.
Znaczy trzy dni.
No, przez trzy odcinki, mogę.
Znaczy trzy dni.
Where's my fucking...
No tak.
Gdzie są moje sanie?
W dupie.
Ej, no kurde, że tu jest tak ciemno.
No wiem, mogę iść się przespać.
A nie masz znacznika, idioto?
Mam, ale nie wiem, który.
To chodźcie się przespać. U was w wiosce. Obiecuję, że was nie zjem.
Gdzie są moje sanie? Nie ma tego znacznika, no tu jest. Muszę mieć... O, będę mieć niebieski znacznik. Jakby się dzień zaczął robić, to bym był zadowolony.
Chodźcie spać.
Ale już nie powinniśmy kończyć.
Chodźcie spać.
Ale po co, jak jest początek odcinka?
Jakiego, jaki początek?
Kurde, trwa jakieś dwie minuty.
Naprawdę?
Ej, pomocy!
Nie.
Ja nie pomagam ludziom, tylko mogę pomóc w budowie.
To mroczny, chodź mi pomóż, albo nie musi.
A mi zimno.
Mi też zimno, jakoś idę do was.
Super, to jak będę umierał, to mi nie pomożesz.
Jak dopiero będzie za... jak zaczniesz umierać, to ci pomogę.
Nie zdążysz dobiec.
Zawracaj się.
Kazałeś mi iść po kłody, no.
Wejdź po kłody.
Zombiaczek, zombiaczek może pomóc, tylko musi się ogrzeć trochę.
Tu masz tylko kijka.
O, o, tak fajnie.
Jeden.
Żółwie wam zostawię, bo ja mam swoje żółwie.
Jakie żule.
Żółwie.
Żółwie.
Żule wam zostawię, tak jest.
<laughs>
Wait. Wiozę na swój dom.
A nie do ogniska?
Jakiego ogniska?
Zombiakowi strasznie zimno.
Tego nowego?
Chodźcie spać.
Nie, bo ja chcę mieć dom i nie spać w szałasie.
Czemu?
Ej, dobra, chodźcie przespać się.
Też byś sobie budował dom, bo my tak stoimy w miejscu trochę.
A, ząbek lata. U, jaka ładna świeczuśka.
To tak, co najmniej pożyczę dwie kłody.
Nie!
Jaka ładna świeczuśka.
Czemu?
No dobra, to sam se zetnij. Ja tu ciężko harowałem. Po nocach nic, nic nie widzę.
Czemu latasz?
Bo jestem Supermanem. Ej, zbudujmy te domy, bo to jest naprawdę jedna z naj, najtrudniejszych i najcięższych rzeczy, bo są, wiesz...
Zombiak naprawia wam domki.
Czemu ty latasz?
Bo lubi.
Kurchan, sanie wywaliłeś.
Naprawiam wam domki.
Chodź tutaj, zombiak, będziesz mieszkał w domku Grzesia. Czy tam Filipa, czy tam kogoś tam był.
No ale ja przecież muszę was później zjeść, ale no na razie to jeszcze nie.
Czekaj, teoretycznie to zombiak to jest twój dom, bo, bo to jest Filipa.
A nawet tak. To mogę, mam prawo w nim co chcę robić.
No tak.
Hmm.
Płacza. I nic żeś nie zostawił nam.
Ile mi tu...
A, ale po pierwsze w ogóle, jak mnie będziecie zabijali, to jestem coraz silniejszy.
No nie.
Tak wam powiem.
A!
Hej!
Naprawdę jeszcze dwadzieścia dziewięć... To jest pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt? sześćdziesiąt.
Ty, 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 ty. O, hej!
A, mam.
dwadzieścia dziewięć kurde jeszcze.
Mam naładowany, nie zawaham go się użyć.
Hej!
Odwal się.
Ja, ja się do niego nie zbliżę. <laughs>
Aaaa!
Ja się do niego nie zbliżam.
Żartowałem. Zombiaki się nie boją przecież jakichś tych małych tych, tych. Tego czegoś.
Jezus, no nawet się pod górę wjeżdżać nie da. Ej, no halo, ale tak lo- na logikę. Powinno się dać wjeżdżać pod górę.
Nie chowaj się do pieca.
Łówką mnie. A ty nie? A czemu?
Tylko bo Kurchan jest głupi i nie może dowieść dwóch kłód.
Bo ja buduję swój dom. Powiedziałem, że ja, ja się zajmuję tym, co najpierw zaplanowaliśmy.
Zombiak ma ze dwóch.
Ale nasze domy budujesz, tak?
Nie, buduję mój.
Będziesz tam mieszkał sam. A potem mój.
No i dobra.
Tak?
A może razem budujmy, bo wy na razie siedzicie w wiosce, a jakbyśmy razem się wzięli do budowy, to byśmy już skończyli wszystkie trzy domy.
To ty jedź, a ja będę zbierał drzewo. Znaczy wiesz, będę ciął.
Zombiak, choć będziesz ze mną woził i budował domy. Albo chodźcie się wszyscy zbierajmy na jeden dom, nie budujmy tak oddzielnie. Najpierw zbudujmy mój, potem zombiaka.
Mój. Mój!
Dobra, potem mrocznego, a na koniec zombiaka, bo zombiak to jest zombie.
A zombie to zombie, więc nie, nie, nie trzeba nim się przejmować. Bo on nawet nie ma mózgu.
I tak, i tak za trzy dni odchodzi od nas.
Czemu?
No bo później nas zjeść będzie chciał. A dom budujemy tylko na życzenie Filipa.
W tym testamencie napisał.
Tak.
Kurchan, a ja tutaj robię drzewo, wiesz?
Dobra, to ścinamy razem. No.
Gdzieś na wieście.
Nie do wody!
Co do wody?
Bo mi ogólnie wpadły do wody te. Dobra, zombie, jak coś to idź ładuj w mój dom, nie?
To ja tnę. A potem mój.
Tak, najpierw budujemy mój, potem roczny. Dobra, nie jest najgorzej. Nawet ładnie nam idzie.
Już jej trochę pociąłem tego drzewa.
Żeż kurde no. Tu leży jakiś martwy kanibabol, ten co ja go chyba w nocy zabiłem.
Nie, ja go zrąbałem akurat chyba. No.
Nie. Tak, ty żeś siedział w wiosce i żeś nie chciał przyjść mi pomóc.
Nie. Nie. Wcześniej jeszcze.
Przydałby się ten Modern X jednak.
No. Ja tu tnę drzewo jakby co.
Dobrze.
To bardzo dużo tego drzewa.
Nie jest źle, jest całkiem dobrze. Jest zajebiście. Ciekawe, ej, a wy słyszycie klikanie myszką?
Nie.
To dobrze, to na odcinku też słychać nie będzie.
A u mnie słychać klikanie myszką?
Lekko.
To przepraszam, jak nie słychać.
Ale tak to nie, tak musisz mocno ponaciskać, żeby...
Na przykład tak?
To teraz to byś słychać, jakbyś walił palcem po prostu w myszkę, nie?
Właśnie waliłem.
Tak jak ja wcześniej rzuciłem mikrofonem w monitor.
Jak rzuciłeś, czy po prostu walnąłeś?
Rzuciłem.
To się przecież... No, jakie, co ja robię? Ej, Kurchan!
No.
Już wam pomaga ścinać drzewa. Lepiej się odsuńcie.
No co, co ja robię z tymi saniami? Nie da się jeździć tu. Niech oni to naprawią. Zepsuli w tym update'cie. Nie da się jeździć saniami.
Dobra, to chyba tu powinienem. Zombiaku!
Zombiaku. Dobra, jak chcesz zginąć, to zgin.
To mnie tak denerwuje, że się nie da jeździć.
Dan, ty, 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 ty. Bum.
Czy ty widzisz, jak ja jeżdżę?
Ile? Co? Latasz? E, Czary?
No.
Czemu zombiak się zaciął w pozycji e, drwala?
Nie mam pojęcia.
Wiesz, taki zamach z siekierką.
Zombiak jesteś w ogóle? Weź zobacz, czy zombiak jest na Skype.
Jakim ku... A no tak, w naszym mobilnym centrum dowodzenia, tak?
Tak.
No, no, no jest. Nie, nie ma go.
Zombiaka normalnie nam, słuchajcie.
Nie, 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 jest.
U F O nam go chyba porwało.
U F O przyleciało!
Chyba nam go oddadzą dopiero przy następnym odcinku.
I rozpizgało. U F O przyleciało! I rozpizgało.
Hehehe. On się zaciął w pozycji drwala, tak?
Tak. Chwilę był w pozycji drwala, potem ruszył się.
To słuchajcie, chyba U F O go zafrizowało, rozumiecie?
No wiesz, U F O przyleciało! I rozpizgało.
Tak.
A ja zużyłem cały dynamit. I bardzo przeszedł.
No nie, <laughs> ale wiesz jak to denerwuje, że tymi saniami się jeździć normalnie nie da.
Nie używaj sań.
Tak, i noś se kurde trzydzieści kłód normalnie rękami po dwie. Aha, super. Zanim ja tam do was dojadę, to minie jakieś minuta. Ej, napiszcie mi teraz widzowie w komentarzu, czy was też tak denerwują te sanie. Co jest, halo? Muszę jeździć tu bokiem.
Nie, nie ma go.
Widzisz mnie? No, kurde, też zaraz walnę tym, bo to jest tak denerwujące, jakby mną podrzucało.
Jaki? Ja, nie, nie lansuj się jakim lowriderem.
Widzisz, że się nie da tym jeździć.
No.
Już nie jest w pozycji drwala.
No, a teraz się stoi.
Chyba go zafrizowali, no nie mogę.
Mówię, że U F O przyleciało i rozpizgało.
Promień z Rosji.
Nie, to chyba ten, ten Grześ tam jest.
Gdzie?
No tej w Rosji.
Skąd wiesz?
Przecież mówił, że był w Rosji.
No był, ale nie jest.
A skąd wiesz? Może jest.
No może.
A jak Grzesiu właśnie walczy mężnie i reszta zombiaków go porwała na przykład?
Nie zdziwiłbym się, Grzesiu jest taki, wiesz, słabeusz.
Tępy.
No.
What the fuck? Co się dzieje z tymi saniami?
Nie! Nie! Ała!
Co się stało?
Że dostałem w mordę.
To żyjesz?
Tak. Trochę chyba mam.
W miarę dobrze jadę, rozumiesz? W miarę do, dobra, zapeszyłem. Znowu nie jadę dobrze.
Nie, dostałem dżemem w mordę. Szczerze mówiąc.
Jakie te sanie to jest gówno po prostu. Teraz ja chyba napiszę.
Ale podniesiesz mnie?
Coś zrobię.
Dostałem dżemem w mordę.
Powiedziałeś, że żyjesz.
Już nie żyję.
Gdzieś ty polos tam?
Pomożesz? Czy na górę tylko?
Czekaj.
Mam już początek ust.
A czemu mi wcześniej nie powiedziałeś, że umarłeś?
Nie umarłem, dopiero teraz umarłem.
Dostałeś drzewem w mordę i umarłeś dwadzieścia sekund później.
Kurde, bo dostałem dwa razy w mordę.
Aha. Tylko na górę, tylko na górę.
Mam nos.
Ja.
Ja umrę. Chyba.
Tak bardzo na górze, że... Nie mogę, dobra.
Jesteś? Uff, Jezus Mario. Helena, mam zawał.
Wisisz mi dwie kłody, dzięki.
Co?
Ej, spadają w miarę normalnym tempem, to jest dobra.
Czemu mi Co?
Kłody.
No wow.
Ale zepsuli naprawdę te sanie.
No, szkoda.
Ej, teraz ty mnie podnieś.
Dostałeś dżemem w mordę?
Nie, spadłem z klifu.
Debil. Nie, nie, nie. Ja też.
Co?
Kurde, ja miałem pełne H P. Też.
Pieprzysz.
Spadłem i nie żyję.
Zombiak!
Zombiak, ratuj, kur...
Zombie!
No ty kurwiu, ratuj nas!
Mroczny.
Kurwiu! Na koniec serii! <laughs> To chyba nasz koniec.
Nie mogę zginąć w taki sposób!
<laughs> Zombiak, kurwiu, ratuj nas!
Zombiak! Mroczny to chyba...
Który...
Mroczny to chyba musimy się pożegnać.
No. Papa, przyjacielu. W nowym życiu.
Jeszcze się zobaczymy.
W nowym życiu?
Po tamtej stronie.
Pa. Zombie, wracaj! Jest online!
Zombie! Kurde, dzwonię do niego, zombie!
Wracaj! Wracaj!
Zombie! No! Fuck no! Fucking no!
Umieram! Ja umieram!
No! Jak z Overwatcha? Nie!
Ja umieram!
Nie! Zjebałeś mroczny. Po co skakałeś? Nie mogłeś iść naokoło.
Pieprz się! Ja i tak umarłem już.
Nie wierzę w to. Przepraszam, widzowie.
To godzina naszej śmierci.
Przepraszam.
Przyjacielu, po drugiej stronie.
Naprawdę, widzowie. Przepraszam.
O!
To nasz koniec. Serio, zombiak poszedł grać w C S A.
No jaki? My tu umieramy, a ten C S A gra. Tak?